Z tej strony FILADEK, a w tym odcinku film w Sylwestra, więc po pierwsze bardzo wam dziękuję za ten cały ile? Miesiąc poświęcony nagrywaniu i taki tam innym, ale dzisiaj taki sylwestrowy odcinek. Będziemy patrzeć, czy w Sylwestra ludzie na tak dużej randze jak dwudziesta pierwsza, duża, mm, no może połowicznie duża, jest no po prostu przepych, czyli że no ja chcę się teamować i zobaczymy, czy oni mi odpowiedzą teamem, czy po prostu mnie zabiją. Generalnie szkoda mi tej rangi, bo naprawdę długo na nią wbijałem, chociaż na El Primo mam jeszcze wyższe. Mogłem dać na El Primo. Nie, no na El Primo nie. Widzisz, jestem z tobą, jestem z tobą, przyjacielu. Przyjacielu jestem. Przyjacielem jestem. No jestem przyjacielem, no. Dobra, niszczę cię. No, niestety zginąłem. Pierwsza osoba mnie trochę zawiodła, pomyślałem, że jednak trochę w tego Sylwestra narobię pucharków teamując się. Znaczy nigdy się nie teamuję, więc tutaj jest akurat inna sprawa. Ale myślałem, że w Sylwestra tak sobie na luzie mogę, no. Nie tak jak zwykle, że wiecie, podchodzę już bym tam tego mógł z dziesięć razy zabić. Ale no, jednak coś jem. Ale wiecie co? Mam lepszy pomysł. Zbiorę sobie mnóstwo power cube'ów, żeby był naprawdę potężny i zacznę się teamować, bo wtedy będą mnie ludzie słuchać, a nie nie słuchają się w ogóle. Jestem potężny Frank. Mam cię na dwa hity, gościu jeden. Gdzie ty idziesz? Idę na środek typowy. Ja tu jestem spokojnie, no. No spokojnie, no. Naprawdę nie trzeba, no. Włącznie nawet nie próbowałem się teamować. Hmm. I znowu dziewiąte miejsce. Chyba to dziewiąte miejsce mnie bardzo lubi. Nie wiem, czy to dwa tysiące dziewiąty... Nie, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Hmm, pomyślmy. Nie, to chyba nie ten rok. No nieważne. Coś mi tu nie pasuje właśnie, dlatego idziemy. Wiecie, jako Frank to mam wszystko na luzie. Jestem przyjacielem. Widzisz, jestem przyjacielem. Chcę się teamować. Ja trochę odejdę, bo zawsze... O, jest! Jest mój przyjaciel! Jest przyjaciel! Jest przyjaciel mój! No jakbyś się odsunął. Czekaj, ja podejdę sobie tu. A ty też chcesz się teamować? Patrz na to. Zbiorę ci Power Cube'a. Jestem przyjazny, widzisz? Jestem przyjazny. O, jest następny przyjaciel! Patrz, ile mam... No ej, gościu, no. Zdenerwował się. Weź go tam dobij, bo jesteśmy przyjaciółmi, co nie?
Znaczy no, smutno mi trochę, że gramy koło <laughs> team, no teamowanie się, ale zaraz chyba będę miał dziewiąte miejsce, no. No, widać, że już przyjaciel zbytnio się denerwuje. O, widzicie, mam na nowych przyjaciół. I to jest to. Sylwester, widzimy, że niektórzy ludzie umią się fajnie bawić, nie tak jak normalnie ja, czyli chodzę, po prostu próbuję wszystkich rozwalać. Umiem się pobawić, no. Oczywiście teraz będą mnie powolutku dobijać we dwójkę, oczywiście sami się teamują, a mnie trochę to obijają. Muszę się trochę odleczyć i wyjdę. A on sobie tego nabija ulta, więc spoko. Hej, jestem przyjacielski. No ej, no co za dziadu jeden, no. Nie umieją się bawić ludzie. Sylwestra, naprawdę, że tak w Sylwestra. Yy, moja opinia tego człowieka to jest, że trzeba go wyniszczyć, więc yy, bez żadnego przedłużania niszczymy gościa. Sorry, sorry, nie jestem przyjazny, jestem przyjazny. Przez przypadek chciałem tamtego rozwalić. Doszliśmy do czwórki. Myślę, że w takim momencie zakończymy grę, bo naprawdę nasi przeciwnicy są bardzo mili. Szelkę im może jeszcze spróbuję zniszczyć. A nie, wszyscy się teamują, no to spoko, ja sobie pójdę w róg i po prostu będę tu siedział. Myślę, że mm, no tutaj oczywiście by mogli się wszyscy, jak widzicie, wybijać, ale tego nie robią, więc ja mam tak naprawdę najwięcej życia, więc ja tutaj mogę du- dużo spędzić, ale spokojnie, no jestem z tobą, jestem, no